Witajcie w kolejnym Kickster prawi. Przed nami Calibra. Dla osób, które są tu pierwszy raz, na pewno jest was wielu, <laughs> dla osób, które być może nie oglądały wszystkich odcinków z Calibrą i nie siedzą w tym uniwersum i nie śledzą tej telenoweli, to już jest chyba piąta faza, to już jest jak Iron Man nie żyje. Przepraszam za spoiler. Ostatnich odcinków, moi drodzy, było 10. Ja już zrobiłem taką specjalną playlistę, gdzie możecie się cofnąć do zakupu. W takim dużym skrócie. 22 grudnia 2020, wtedy zaczęła się przygoda z Calibrą. Kupiłem ją za 6600. Pierwszy warsztat, który miał to wszystko zrobić, ale nie zrobił. Później był drugi warsztat, o którym prawie nic nie powiedziałem, bo w sumie też prawie nic nie zrobił. I finalnie, żeby zakończyć już ten temat Calibry i żeby mieć to z głowy, to kupiłem następną Calibrę za 36 600, taką niebieską. Miała okazać się idealnym ideałem, a trzeba było wyciągać silnik i zrobił to Michał z Miłośników Czterech Kółek. Finalnie ją rozdałem. Dziewiąty odcinek z Calibrą, z tego co pamiętam. Wygrał Calibrę za 36 600. Co z nią zrobi? 100 tysięcy wyświetleń. Więc być może nie wszyscy widzieli, ale rozdałem już tę Calibrę, więc wszyscy ci, którzy pytają, co dalej z Calibrą, rozdałem. A ta fioletowa trafiła też do Miłośników Czterech Kółek, do Michała, który napisał komentarz: weź to przywieź, my to ogarniemy. 8 miesięcy temu. W lutym nagrywałem materiał, gdzie samochód do niego trafił, ale wtedy już nie mieliśmy takiego parcia czasowego. No i Michał się z nią pobawił. I tak się z nią bawił ponad pół roku i finalnie założyli tam chłopy turbo i tak dalej. Jeżeli byście się chcieli dowiedzieć, co tam było robione dokładnie z tym samochodem, to możecie wbić na ponadgodzinny materiał do Michała. I finalnie, jak to się wszystko odbyło, Michał napisał: weź przyjedź, bo już mamy jeżdżący samochód, co już w tym przypadku było bardzo dużym sukcesem, bo auto od 2 lat nie było na chodzie. Teraz zobaczycie moje pierwsze wrażenie i po tym pierwszym wrażeniu sobie pogadamy, co zostało dokończone, co nie zostało, jakie są plany na przyszłość, ile to wszystko kosztowało, jakie są dalsze jakieś plany na niego. To o tym wszystkim się dzisiaj dowiecie, moi drodzy. Także zaczynamy. No siema, mordo, RS3? Chodź się pochwalimy, też mamy RS3. Patrz, pokaż mu, co mamy, Kuba. Michał się nie szczaił, o co mi chodziło z RS3, wcale nie o Audi, którym pojechaliśmy, ale też, jakbyście chcieli w Kickstarcie wynająć, to bardzo proszę. Chodziło o gimbala. Zmieniliśmy trochę sprzęt ostatnio i na przykład tutaj jest A7 3S. Wiem, że to nikogo pewnie nie obchodzi w tym momencie, ale chcę, żebyście wiedzieli, że ta jakość naszych nagrań ciągle idzie do przodu. I używamy takiej RS3. RS3 to jest Ronin DJI. Ma taką ciekawą funkcję, że jak go włączacie, To robi sobie tak. Czyli się sam odblokowuje automatycznie i on już jest gotowy do pracy. RS2 tego nie miała. Poza tym mamy też Osmo 4, czyli najnowsza kamera DJI. Najważniejsza różnica pomiędzy tym a GoPro to jest taka, że macie tutaj takie magnetyczne mocowanie. O, zobaczcie, pyk i pyk. I macie teraz to na przebitce, jak właśnie na tej naszej wspaniałej, potężnej kalibrze fioletowej, żeśmy to montowali i to naprawdę działa. Powiem wam, że to tak się wydaje, że to jest takie fikuśne i że to się zaraz odczepi, a to naprawdę się trzyma. Więc takie mamy kamerki. No i mamy jeszcze Mini 4 Pro. Na kalibrze chcieliśmy ograć ją usilnie z drona, ale widzieliście sama, jaka jest pogoda. W deszczu się raczej nie lata dronem, ale mogliście już zobaczyć ujęcia nagrane tym dronem, mianowicie na Kickster jedzie z Formentorem. Na pilocie macie już wbudowany wyświetlacz, bo zazwyczaj jest tak, że jak macie pilot, to musicie podłączać swój telefon, tam macie aplikację i wtedy to jest takie super, a tutaj już macie to wszystko jakby w pakiecie. No i najważniejsza informacja, że on jest poniżej 250 gram. Więc takimi sprzętami nagrywamy i jest super jakość, jak sami widzicie. Wracamy do kalibry. A ona tu stoi? A ty kurwo fioletowa. No wygląda jak gówno. I co z tym silnikiem? Słyszałem, że wybuch. I co to jest za silnik w ogóle? Co to jest jakby dół, to jest co?
Dół to jest X22 2,2 litra.
Aha. Na czym to jest postawione? Emu Black. A wiązkę kto robił?
Taki pan.
Ogólnie jest w chuj lepiej niż u Kocickiej, bo jest izolacja na kablach, więc już jest kurwa postęp. Jezu, kto ten kolor wybrał? Czemu to jest takie paskudne? No ale chciałem fioletowy taki jak był, a nie fioletowy taki... Ten jest taki bajkowy. On jakiś na zdjęciach lepiej wyglądał. Bo ta folia rozumiem, że była za darmo i dlatego. Jeśli chodzi o kolor, to wiele było komentarzy, że to jest no chujowe, w ogóle źle to wygląda, w ogóle po co taki kolor, czemu taki wybrałem. Po pierwsze chciałem, żeby ona była nadal fioletowa, ale chciałem też, żeby była trochę lata 2000. I ona teraz właśnie tak wygląda, taka kalibra, czyli taka trochę wioska, ale finalnie uwierzcie mi, że ten samochód będzie wyglądał zajebiście. O tym sobie powiemy później, bo oczywiście teraz może być fala hejtu, że brzydkie, że felgi, że ble, że co ja wybrałem. Michu też tam się tłumaczył, że to ja wybrałem, a nie on, że on w sumie tylko robi to, co klient chce i później mi pisali ludzie, po chuj taki chujowy kolor mogłem wybrać, a finalnie docelowo ten kolor z czarnymi wstawkami, z felgami takimi, jakie będę chciał docelowo założyć, to naprawdę będzie zajebisty. Uwierzcie. On wcale tak chujowo nie wygląda.
Pump my ride, nie? Trochę. Ty, ale środeczek zajebisty, powiem ci. Gówno ożyło. Nisko bierze. Nie ma czujników? A kamera? No a co tu mamy? Temperatura oleju i doładowanie. Co to za sprzęgło? Kto to montował? Powiem wam, że sprzęgło jest petarda. Jest takie, że musicie mieć wyprostowane kolano, wręcz aż ugina się podłoga i wtedy jest wciśnięte sprzęgło. Jak już tylko macie pół centymetra wyżej, to już czuję, że ciągnie. Nie wiem, czy to jest dlatego, że tyle jest przeróbek, czy jest aż tak nowe i tak zajebiste, że tak nisko bierze. No jadę, jadę, daj się nacieszyć, człowieku. To są emocje, to jedzie. Po własnych siłach. Tu, tu, tu? Rondo bokiem?
Nie.
Gdzie jest hydro?
Zżigam się.
Dawaj.
Czy ogień już tu? O, jak ja. Tu wejdzie, będzie T2.
Kurwa mać!
Dobra, szósta chyba teraz.
Ale fajna mała reakcja na gaz, że od razu się coś dzieje.
No o to chodziło, automator.
Ale szóstka jest.
Tak, tylko ona tak
Co? Jeszcze muszę wyczuć bestię. <laughs> Dwie fajne rzeczy, które są zrobione, to te wastegate'y i ten blow-off. Jest taki dźwięk, jak na przykład, nie wiem, w Subaru macie na przykład, że jest te ci, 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 ci. Bo tutaj na kamerze tego aż tak nie słychać, słychać tylko te puszczanie powietrza, ale w środku jak siedzimy i jedziemy, odpuszczamy gaz, to naprawdę petarda. No i skrzynia biegów jest sześciobiegowa, tylko tyle, że gałka jest jeszcze z piątką. W sensie, że ta szóstka jest taka ukryta, jak ktoś nie wie, to nie pojedziesz za szybko. Ale właśnie fajne jest to, że rwie ci trochę kierownicę, ale nie buksują ci te koła, bo cię pcha ten jednak tył trochę.
trzeba trzymać. No mi, ale...
Bo nawet jak jeszcze nie ma doładowania, to on i tak już przyspiesza.
No tak, on już idzie na atmosferycznym już idzie, nie?
Tak, i to jest dobre, bo zazwyczaj jak zakładają turbo, to jest tak, że dopóki turbo nie pompuje, to samochód jest nie do użytku.
No, to masz flaka, nie?
A tu jest zajebiste, że on już wolno ssakiem jedzie.
Taki był zamysł, że on miał...
No zajebiste to jest, kurczę. Temperatura oleju bardzo mi się nie podobała, bo wtedy faktycznie to był chyba wrzesień jakiś taki ciepły. Temperatura tak podczas zwykłej, normalnej jazdy, bez jakiegoś mega ciśnięcia, była tam 105 i to mi się tam nie do końca tak podobało, ale chłopacy stwierdzili, że to jest tylko kwestia kalibracji wskaźnika. Że jak oni to skalibrują, to jest ok, bo komputer pokazuje dobrze, na przykład pokazuje te 102. Lewy, mordo! Lecimy!
Jadą! Ale jak to masz dobre oko, ty stary, jak żeś zbieżność na oko ustawiał. No. Zobaczymy, jak opony są zagrzane, z której strony bardziej. Ale nie ściągaj jakoś mocno. Wróciliśmy z jazdy testowej, teraz wizualne, organoleptyczne wrażenia. A gdzie jest spoiler? Przecież to taka moc to musi mieć docisk. A z tym coś jeszcze wymyślicie? Pierwszy raz widzę ten samochód i się uśmiecham. Jest naprawdę, chciałbym Ci bardzo pogratulować. Jest naprawdę wykonana robota, naprawdę. Jest robota wykonana super. No nie, no bo tam z koloru to możemy sobie pożartować, czy się podoba, czy nie, czy jest wieśniacka, czy nie. Ale w końcu to Calibra, więc musi być trochę wieśniacka. Na pewno trzeba opony zmienić i trzeba się zastanowić, czy nie wymienić tych amortyzatorów na gwint. O, uwaga, teraz znawca Kickster będzie mówił, jak przyciemnić lampy. Cały ten chrom malujesz na czarno i jest auto, kurwa, 10 razy szybsze.
Wtedy masz widoczność kurwa zero.
Ale jak zero, kurwa? Przecież tu wszystko zostajesz. Ten odbłyśnik wszystko zostajesz i całą resztę tylko malujesz. Przecież tylko tutaj masz odbłyśnik i nie ma wpływu na nic. Przecież ja tak, kurwa, w każdym aucie robię. Przecież ja nawet, kurwa, w Focusie za 300 zł tak zrobiłem. I jest cała czarna lampa i wszystko jest zajebiste. Ale ja sobie takie rzeczy mogę porobić, nawet z przyjemnością. Jestem z was bardzo dumny, chłopacy. Naprawdę. Zrobiliście kawał zajebistej roboty. Calibra obejrzana, przejechana, objechana, odpalona i zgaszona. I to nawet odpalona jeszcze po tym zgaszeniu, także wszystko działa. Że tak powiem.
Jest wszystko zrobione.
To, co my dzisiaj właśnie robimy, czyli o, tu jakiś kabel wisi, o, tutaj jest skrzynka niezakryta, o, tutaj by się przydało, nie wiem, inną felgę założyć. To powinno być 2 lata temu robione, bo to właśnie tak powinien wyglądać odbiór w poprzednim warsztacie, w jeszcze poprzednim, bo ten poprzedni to też chuja zrobił. Tak właśnie działają projekty, że budujemy auto i później jeszcze poprawiamy jakieś rzeczy, a nie, że ja przyjeżdżam i mam kurwa przewody i na lawetę nie może wjechać ten samochód, trzeba go wciągarką wciągać. Tak to nie powinno wyglądać. A tutaj faktycznie robota została zrobiona. Naprawdę pierwszy raz od dłuższego czasu pojawia mi się uśmiech na twarzy, a nie smutek. Widać to światełko w tunelu i nie jest to pociąg. Będę pewnie szczęśliwszy, jak on już będzie u mnie i będziemy jeszcze go tam poprawiać po swojemu. Cieszę się, że wytrwaliście do tego miejsca. Jo, skończ pierdolić. To było pierwsze wrażenie. Ja im jeszcze dałem trochę czasu, żeby właśnie dokończyli wszystkie rzeczy, tam powpinali te kabelki, tam poprzykrywali wszystko, wystroili te właśnie temperatury i tak dalej, i tak dalej. I w listopadzie, czyli tam powiedzmy ten miesiąc po tym, jak to się odbyło, odebrałem ten samochód, w sensie pojechałem po niego. Także zobaczmy teraz ten krótki odbiór, jak ona do mnie wraca. Nie mieliście malować tej kalibry na zielono. Jak tam?
Już zdrowy psychicznie jesteś?
Nie.
Jeszcze się nie otrzeźwiałeś?
Jeszcze się nie pozbieraliśmy.
A zmieniliście coś jeszcze, czy już nic nie dotykaliście?
Co ja ci mam powiedzieć, no.
Prawdę.
<laughs> Nic nie zmieniliśmy, parę poprawek było, wiesz, taki pierdół.
A tam zbieżność wszystko jest?
Jest.
Wycieraczki działają?
To najważniejsze, nie?
No dzisiaj?
Tak, bo jak wycieraczki by nie działały, to... Nie mów, że ty wracasz na kołach.
Tak.
Co mam robić?
Krzyż na drogę.
Dobra, panie. Wiem, że nie zapłaciłem faktury, ale zapłacę, jak dojadę do Lubicza. Niech to będzie test. <laughs> Ubezpieczenie jest?
A po co, jak samochodzik sprawny?
Sprawdźmy to. Kara za brak OC. A OC wiadomo gdzie? Mubi.pl, moi drodzy. <laughs> Tak, serio. Jak wchodzicie na tę porównywarkę, to pamiętajcie, że jak kupujecie na pierwszy albo na drugi samochód ubezpieczenie, to za zakup polisy dostajecie 150 zł zwrotu na wasze konto. A jak już skorzystaliście z tej promocji, to możecie zawsze wysłać swojego linka, którego dostajecie, do swoich znajomych. I jak ci znajomi kupią, to dostajecie za każdego znajomego 50 zł na swoje konto. I tak do 2000 zł można uzbierać. A jeszcze dodatkowo, jak kupujecie polisę na Mubi.pl, to możecie wejść na Mubi Garage i dostajecie voucher do tego, żeby się przejechać jednym z samochodów panka. Link zarówno do Mubi.pl, jak i do Mubi Garage macie w opisie tego filmu. Tam macie również regulaminy, jak to działa, gdzie to trzeba się zgłosić, wpisać, jakim samochodem można jeździć. Macie listę całą tych samochodów z Mubi Garage, którą się można przejechać i tak dalej. Więc same korzyści, bo mało, że 150 zł, to jeszcze 50 zł ze znajomego, jeszcze się można z jakąś furą fajną przejechać. I teraz przynajmniej mnie będzie stać na zapłacenie faktury dla Micha. Chociaż może jeszcze nie, ale o tym później. Ten drugi mechanik się schował. Już nie chce ze mną gadać.
Jo, nie chcę z tobą, nie chcę z tobą gadać.
<laughs> Obraził się po ostatnim? A co to z lewej strony największy wibrator w Polsce? Czyżby to był on? Chcecie do odcinka Escalate'a? Dajcie znać, to może Micha namówię. Wy się cieszcie, że wam kurwa warsztatu nie zamknąłem. <laughs> Ty, ale ten kolor nie jest taki zły wcale. Jakoś jakby się polepszył. Jako mechanicy mam nadzieję, że się nie obrazicie na mnie, jak wpierdolę gwinta i inne felgi i ją obniżę. Jeszcze tylko sprostuję jedną rzecz. Michał faktycznie przysłał mi zdjęcie czarnych felg, ale one wyglądały w ten sposób. No ale się okazało, że po zmianie tych zacisków, po zmianie tych piast, tego wszystkiego, no gdzieś tam to się trochę rozjechało. Finalnie po tych wszystkich zmianach okazało się, że tam ET nie pasuje, że to dystansem za bardzo nie da rady, że tam w ogóle zacisk nie wchodzi. No jakieś tam wyszły krzaki, że nie mogły być te felgi. I ja mu już powiedziałem, że w sumie obojętnie jakie załóż, byle żeby już coś założyć, żeby to pasowało i ten samochód mógł jeździć, można mu było zbieżność ustawić, można było przetestować go, jak on działa, jak sprzęgło, i silnik i tak dalej.
I o to tak naprawdę głównie chodziło, więc felgi zawsze można zmienić, dystans zawsze można dołożyć i to jest jakby usprawiedliwienie tego, czemu on tak wygląda, a nie inaczej. I to nie jest ani wina Micha, ani moja. Takie mi wysłał, ja powiedziałem tak, dobra, zakładaj, jest okej. I tyle. No, żeby nie było później, że ja tam poprawiam i że o, Michu to mi źle zrobił.
No w sumie sam miałeś przywieźć te amortyzatory, żebyśmy wymienili, ale twój czas minął, że tak ci powiem.
Miałem. Miałem, ale stwierdziłem, że sami to zrobimy. Już wam nie chciałem dupy zawracać, powiedzmy.
No, mamy też tyle roboty.
Już też macie go dość. Mam nadzieję, że współpraca...
Się już na tym zakończy.
Jadę zatankować, czyli przejadę 30 metrów. Ale licho, ciężko miała. O jest. Ale gówno. Ty, nie jest zły ten kolor. Ogólnie uważam, że jak dostanie dobre koło ten samochód i się go obniży, to ten kolor będzie przewykurwisty. Ludzie nie doceniają jego zajebistości. No wygląda jak gówno. Tylko te koła są z pizdy, nie? Pierwsza rzecz, którą zrobię, to przełożę koła z Omegi i zobaczę, jak wygląda. To mi da punkt odniesienia w ogóle w jakim kierunku iść nią. Zanim wam powiem, o co chodzi z tymi tuningami wizualnymi, jakie są plany w ogóle na to, jak ma wyglądać ten samochód, to zobaczcie sobie mój powrót. Tak, jeszcze uściśnijmy, wybraliśmy sobie chyba najgorszą pogodę, jaka istniała i jeszcze zaczęło padać i ogólnie się okazało, że klimatyzacja nie działa w tym samochodzie, bo jakby nie może działać chyba, nie wiem. W sensie, że przewody wszystkie są sprawdzone, a finalnie to ten czynnik i tak gdzieś ucieka, więc panie, klima do nabicia, hehe. Więc bez klimy, w deszczu, ze światłami z tamtej epoki, to możecie sobie wyobrazić, jaki był komfort podróżowania. To na razie. O Boże, to się dzieje. Wyjeżdżam. Jadę Kalibrą. To będzie chyba moja najdalsza trasa tym samochodem, od kiedy ją kupiłem. Nie wiem, czy się cieszyć, czy się nie cieszyć. Ktoś mi w komentarzu, znaczy u Micha w komentarzu napisał, że jestem jak taki pies ze schroniska. Taki, który był bity i go ktoś wziął i obdarzył miłością. To tak właśnie się czuję z tym samochodem. W sensie, że ja trochę nie wierzę jeszcze, że ja tu jestem, że to jeszcze jedzie. W sensie mam zaraz wrażenie, że pewnie stanę i właśnie stanąłem, bo czekam na Adama, bo wolę mieć jakieś ubezpieczenie <laughs> z tyłu. To jest fajny test teraz dla tego samochodu. I po takiej trasie albo się zżyję z tym samochodem i powiem, ale zajebiście, że on w końcu jest. Albo powiem, kurwa, po co ja sobie wybrałem tą Kalibrę. Naprawdę, nie wiem co myśleć. Nie wiem, nie wierzę, że to jest ta chwila, że to już ja tym jadę i że co, że to już nie wróci, tak? Do Micha? Że to już nie będzie jeździć po warsztatach? Nie wiadomo, nie wiadomo! Tak? Że teraz wystarczy go wizualnie tylko zagarnąć i to już jest ten moment, tak? To jest początek końca tej historii? No bo jeszcze nie koniec przecież. Jeszcze trzeba na torze przetestować, zrobić odcinek. Ale tak ogólnie to jest początek końca tej telenoweli? Znaczy trzeba sobie odpowiedzieć na jedno zajebiście ważne pytanie. Po chuja kupiłem ten samochód? Czy to marzenie było warte tych moich nerwów?
Nie. Czy my naprawdę wymagamy od tego samochodu, żeby to było Audi RS2? No nie. My wiemy, że to jest Calibra, że to jest Opel, że on nigdy nie będzie idealny, nawet jakbyśmy poprawili fabrykę, co w wielu tutaj przypadkach jest zrobione, to i tak ten samochód będzie nadal Oplem Calibrą. Powiem wam, że teraz jadąc tym autem, mimo tego, że on robi tak, to jest kurwa takie uczucie, jakbyście dostali kredyt hipoteczny. Z jednej strony się cieszycie, bo będziecie mieli ten swój wymarzony dom czy mieszkanie, a z drugiej strony wiecie, że 20 lat będziecie musieli to spłacać, czy 30. I to jest są takie mieszane uczucia. Marzenie spełnione? Nie wiem. Może połowicznie. Nie wiem, czy się cieszyć, czy to jest ten moment. Może jak sam ją dotknę i zacznę robić pewne rzeczy, to będę miał większą satysfakcję, że jednak sam to robiłem, a nie rękoma innych ludzi. Może wtedy będzie ten czas na radość. W tym roku chcę nagrać film, w którym właśnie usiądziemy sobie w garażu, pogadamy sobie o tym wszystkim i zrobimy te zawieszenie, te felgi, będziemy to przymierzać, patrzeć, szukać felgi, właśnie ET mierzyć i tak dalej. Może wam coś tam podpowiem. Jakbyście chcieli zobaczyć taki film, to dajcie znać. W sensie, co ma być w tym filmie, bo jakby film i tak mam zamiar zrobić. Cóż, ja mogę tylko powiedzieć, że wielki szacun dla chłopaków. Wielki szacun dla Micha, wielki szacun dla jego mechaników za to, że to ogarnęliście. Naprawdę dziękuję bardzo. Ja mam teraz tak naprawdę coś, z czym mogę dalej coś jeszcze nawet porobić, ale z przyjemnością i z uśmiechem na twarzy, a nie z załamaniem. Kanwa, na której mogę coś wyhaftować.
Chodzi o żyganie.
Jak patrzysz na ptaka z takim ładnym ogonem i mówisz, że to jest paw, to też nie masz na myśli hafta.
Jakbym hodował pawie, bym miał dwa, to jednego bym nazwał Piw, a drugiego Paw.
Jest to moja wewnętrzna porażka, że podjąłem takie, a nie inne decyzje, bo nie ukrywam, że na początku w ogóle nie przewidywałem takiego budżetu na to. O kosztach to sobie za chwilę porozmawiamy, ale po tej mojej przygodzie z motorsportem, po przygodzie z driftem, która nadal w ogóle trwa, po tym jak mój warsztat, nawet ten garażyk mój na dole zyskał masę fajnych narzędzi i tak dalej, to nawet większość rzeczy byśmy byli w ogóle sami w stanie zrobić, a też są firmy, które zajmują się czymś takim i gdybym wiedział to, co wiem teraz, to od razu ten samochód poszedłby na rozbiórkę do gołej budy, piaskowanie, malowanie, składanie wszystkiego do kupy i wtedy budowanie jakby auta od nowa, czyli silnik, nowa wiązka, że to, co jest teraz zrobione po 3 warsztatach i po 3 razy płacenia faktur, to mogliśmy to zrobić od razu. Być może gdybym więcej czasu na to poświęcił i bardziej się tym zajął, to Być może to by się tak aż nie skończyło, może było trzeba od razu to dać do Micha, może trzeba było to dać do innej firmy, może trzeba było zwiększyć budżet. Tu zaufałem, tu zawiozłem, tu nie przypilnowałem, tu miałem jakieś inne sprawy na głowie, tu miałem gdzieś jakiś wyjazd, jakiś odcinek i finalnie to się tak jakoś dziwnie ciągnęło. Więc ja uważam to za swoją osobistą porażkę, z której wyciągnąłem bardzo dużo wniosków. Jednym z tych wniosków jest ta poprzednia Calibra. Zapłaciłem swoimi własnymi pieniędzmi za to, żeby tę Calibrę kupić i doprowadzić sprawę do końca. I teraz doprowadzam sprawę z tą fioletową Calibrę też do końca. Więc tak, jeżeli chcecie mieć pretensje, że to tak długo trwa i można by to zrobić w 2 miesiące, to pewnie większość tych komentarzy będzie prawdziwa. Ale teraz pewnie sam oglądając ten materiał mógłbym napisać coś takiego. Minus 5 lat życia, ale doświadczenie jak na 15 lat życia, więc...
Więc z tego miejsca chciałbym przeprosić autoserwis.
<laughs> Więc z tego miejsca chciałbym życzyć wszystkim ludziom, którzy myślą, że mogą być warsztatem, żebyście się kurwa 3 razy zastanowili, czy chcecie się zabierać za takie rzeczy.
Jest wszystko zrobione.
Dzięki tym 11 odcinkom mam nadzieję, że dla Was też to jest jakaś lekcja. Jak będziecie kiedyś chcieli tuningować jakiś samochód, robić, przerabiać coś, to być może z tego będziecie w stanie wyciągnąć jakieś wnioski. Wybraliśmy sobie autentycznie najchujowszą pogodę i dzień, w jakim mogliśmy jechać po ten samochód. Jestem tak zesrany, nigdy się tak nie bałem chyba jadąc samochodem. Ostatni raz miałem takie uczucie, jak maluchem wybrałem się do Bydgoszczy i właśnie też padało, ja nie miałem spryskiwaczy w tym maluchu, wycieraczki kurwa tylko rozmazywały to, co się tam działo i co chwilę musiałem się zatrzymywać i przecierać sobie szybę i wtedy byłem tak zesrany. Jechałem 60 na godzinę, teraz jadę kurwa 90 na godzinę, ja jadę za ciężarówką. Jest masakra, bo jak jadę na krótkich, to nic nie widzę. Uuu, <laughs> kurwa, tragedia, nie? Nie znam tej opony, jestem tak napięty, ale się tragicznie jedzie. Ja pierdzielę. Dojechałem. Ten samochód stoi u mnie w garażu, już w końcu jest. Tutaj na miejscu. Mam go. Nie wiem, czy mogę wszystko mówić, ale szczerze powiedziawszy, mam to w dupie. Generalnie Michu wystawił mi dwie faktury po 24 tysiące brutto, więc 4 dychy netto za to, co on zrobił. Uważam, że to nie jest wcale dużo. To, co on jeszcze tam włożył w ten samochód barterowo, to, co on sobie załatwił jako Michał z Miłośników Czterech Kółek, to ja już w to nie wnikam. Masa firm się w ogóle w to zaangażowała, masa produktów została dosłana. Tam powiedzmy, że tam ze 100 tysięcy to jeszcze pewnie w barterze było. W poprzednim warsztacie, tym przed Michem, No to tam, nie wiem, no ze 20 koła pewnie poszło. Masa części w ogóle dowieziona, za które ja płaciłem, ale tam jeszcze za robotę było parę faktur. I w tym jeszcze poprzednim, w tym pierdolonym, no to tam też kwoty typu 20-30 tysięcy się pojawiały, bo była jakaś tam faktura na dychę, była jakaś tam faktura na 15. Jakby to tak podsumować, to teraz Adam zrobił piękną tabelkę w przybliżeniu, plus te lawety, wożenie i tak dalej, no to przyjmijmy bardzo tak optymistycznie, żeby może mi się też lepiej spało, że to jest około 100 tysięcy złotych, które pochłonął ten projekt. I pewnie jeszcze pochłonie z 20 pewnie tysięcy, bo tak jak mówię, jeszcze są jakieś tam plany na felgi, jeszcze są plany na zawieszenie. Także można przyjąć, że za 100 tysięcy mamy ten samochód zrobiony, plus pewnie drugie tyle w barterze. No ale nie zapominajmy przecież o tak wspaniałej rzeczy, jaką była druga Calibra, która kosztowała 36 600 i do tych 36 600 powinniśmy doliczyć jeszcze to, co musiałem Michowi zapłacić za wymianę silnika, w sensie jakby wyciągnięcie i włożenie, bo się okazało, że ten silnik nie był do końca sprawny. 45 tysięcy jeszcze do tej stówy. To może zaokrąglijmy do 150, co? No, to mamy 150 tysięcy złotych.
A Budda wydał 3 miliony na samochody.
No właśnie. I czym ty się kurwa przejmujesz, lamusie? Ja nie mówię wam teraz tego, że ja tu będę płakał teraz, że 150 tysięcy wydałem na Kalibrę, która nadal jest Kalibrą i nie jest wcale przeznaczona do motorsportu, nie jest tsunami Kalibrą do wygrywania 1/4 mili, ani pierwszą driftującą Kalibrą, która ma napęd na tył i zdobywa puchary, bo są youtuberzy, którzy wydają wiele więcej na samochody, tylko że z projektu, który miał budżet na poziomie, nie wiem, 20-30 tysięcy, się zrobił 400% więcej. To mnie tak naprawdę boli, bo gdybym ja się do tego przygotował i miał na przykład odłożone 200 koła albo miał firmy dogadane za 200 tysięcy i budował samochód, no to by było zupełnie inne podejście niż zakładasz 20 tysięcy i nagle jeden warsztat, drugi, trzeci, jedna faktura, druga, trzecia, czwarta. Więc to mnie trochę boli. Druga sprawa, że no wiadomo, są wyświetlenia, są lokowania i tak dalej, więc finalnie no to mam nadzieję, że wyjdę na zero chociaż z tym samochodem, bo tak jak wspomniałem wcześniej, chcę nagrać jeszcze jeden odcinek na pewno, w którym robimy ten samochód tak wizualnie, w sensie zmieniamy zawieszenie albo może same sprężyny, zobaczymy, felgi i tak dalej, więc na pewno taki odcinek chcę nagrać, tylko wy dajcie mi znać, co chcielibyście w takim odcinku zobaczyć. Także ten odcinek na pewno, no i gdy już będzie skończona, motoznawca jedzie w przyszłym roku, więc finalnie te dwa odcinki jeszcze na pewno będą. Musimy sobie wybrać jakiś termin, kiedy ten samochód rozdajemy. Dla mnie takim najbardziej odpowiednim terminem byłyby moje urodziny. 16 maja, 2024. Na swoje urodziny zrobię sobie taki prezent, że oddam ten samochód. I byśmy może zrobili jakiś evencik na torze, być może dzień na torze z Kickster i tam wtedy rozdanie tego samochodu. Nie wiem, dajcie znać w komentarzu, co wy byście zrobili z tym autem. Naprawdę, niech każdy z was napisze komentarz. To jest moje podsumowanie. W tym roku już się ta Calibra na pewno u mnie na kanale nie pojawi. Zobaczymy się w przyszłym roku właśnie w garażu. Dajcie łapę w górę, niech chociaż ten film będzie miał dużo wyświetleń, to być może będę miał 2000 więcej. Także cóż, kliknijcie suba na tym i na prywatnym kanale, możecie wejść na playlistę, gdzie są po kolei odcinki związane z Calibrą. To tyle ode mnie i cóż, widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam, ja, czyli Kickster.